Nasze Najpyszniejsze to program, który zabiera Was w kulinarną podróż po całej Polsce. Dzisiaj ze mną Natalia Gryglewska. Skoro jest z nami Natalia, to...
Zabieram Państwa dzisiaj na wycieczkę po moim rodzinnym Śląsku.
Chuda jewa, czyli taka stara, fajna, regionalna potrawa, w której będziemy gotować wszystko na maślance. Maślanka? Lubisz? Znasz?
Lubię i powiem szczerze, że w moim rodzinnym domu praktycznie co tydzień pojawiała się maślanka na obiad.
Mhm. Serio? Okej.
Dokładnie tak.
To jest zawodowe cięcie. My tak kucharze zawodowo tniemy. No to tak, niech wystarczy. Dobra. Zamieszajmy, przesmażmy to trochę na maśle.
Okej. Maślanka wbrew pozorom wydawałoby się, że jest dosyć tłusta, natomiast zdradzę Wam, że jest to jedno z najbardziej pożądanych w zasadzie składników na diecie redukcyjnej, ponieważ tak naprawdę zawiera jeden gram tłuszczu na sto gram, więc to jest naprawdę nic.
Mhm. Okej. Nasze haluszki, nasze galuszki podamy z twarogiem. To jest twaróg yy, półtłusty.
Wybierając twaróg półtłusty, a chudy na dietach redukcyjnych, warto jest wybrać twaróg półtłusty.
Mhm. Mhm.
Zawiera więcej tłuszczu i też warto jest wspomnieć o tym, że witaminy rozpuszczalne w tłuszczach lepiej rozpuszczają się w tłuszczach, więc na przykład lepiej jest wybrać taką alternatywę niż na przykład twaróg chudy, będąc na diecie redukcyjnej.
Mhm. Okej.
To też jest przydatną tutaj sprawą.
Okej.